Dzień dobry. Prasa lokalna, witamy.
Witam szczególnie serdecznie panią burmistrz Wołomina, panią Elżbietę Radwan. Witam serdecznie pana przewodniczącego Rady Powiatu Wołomińskiego, pana Janusza Berczyńskiego. Witam radnych Rady Miejskiej w Wołominie. Szczególnie serdecznie witam członków grupy rekonstrukcyjnej Towarzystwo Historyczne tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Witam bardzo serdecznie harcerzy i zuchów z czwartego szczepu drużyn harcerskich Gromad Zuchowych w Kobyłce. Jest z nami, choć w małym oddaleniu, też chór dziecięcy pod dyrekcją pani Elżbiety Matusiak ze Szkoły Podstawowej w Leśniakowiźnie. No i witam serdecznie i przedstawiam też, yy, będzie do tego więcej jeszcze okazji, żeby móc porozmawiać, ale bardzo się cieszymy, że jest z nami młodzież z grupy młodych z Ossowa, to jest młodzież tutaj zespołu szkół w Ossowie, która będzie też w gronie rekonstruktorów od dziś, mam nadzieję, na dłużej. Proszę Państwa, bardzo chciałem pokrótce przedstawić program dzisiejszego spotkania. O godzinie jedenastej czterdzieści, jedenastej pięćdziesiąt przed szkołą uformuje się pochód. Pochód przemaszeruje do masztu. Tam dokonamy uroczystego wciągnięcia flagi Rzeczpospolitej na maszt. Potem zapraszamy do pawilonu, czyli do Centrum Informacji Turystyczno-Historycznej w Ossowie, gdzie będzie poprowadzony wykład autorstwa pana Jarosława Stryjka na temat patriotycznego Wołomina. Następnie będzie wykład pana Roberta Szydlika, który jest z nami tutaj obecny, na temat polskiej drogi do flagi. Potem zapraszamy na warsztaty plastyczne dzieci i nie tylko dzieci. Będziemy y, układać flagi polskie, będziemy kleić kokardy, kotyliony. Będziemy starać się poprzez zabawę przedstawić historię barw narodowych i ich znaczenie. Pod koniec dnia zapraszamy na seans filmowy, pod, film w reżyserii Clint'a Eastwooda pod tytułem Sztandar Chwały.
Myślę, że około godziny siedemnastej, osiemnastej zakończymy dzisiejsze uroczystości. Ja w tej chwili chciałbym Państwa wszystkich zaprosić do tego, aby obejrzeć stanowiska rekonstrukcyjne, zapoznać się z, z uzbrojeniem, które reprezentuje tutaj Towarzystwo Historyczne tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. I zanim to nastąpi, chciałbym podpisać porozumienie o współpracy między Samorządową Instytucją Kultury Park Kulturowy Ossów Wrota Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, a Towarzystwem Historycznym tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Podpiszę to porozumienie z panem prezesem Adrianem Raciborskim. Jest to dla nas wielka przyjemność, że uda się nam już sformalizować współpracę z jednym z najbardziej prężnie działających grup rekonstrukcyjnych na terenie naszego powiatu, ale też Polski. Jeżeli chodzi o grupę rekonstrukcyjną Towarzystwo Historyczne tysiąc dziewięćset dwadzieścia, ono rekrutuje się z członków z Wołomina, z Kobyłki, ale też z tego co wiem z Poznania i chyba z Wybrzeża. Opole, przepraszam. Myślę, że będzie to bardzo owocna współpraca z dwóch powodów. Po pierwsze, Towarzystwo Historyczne tysiąc dziewięćset dwudziestego roku funkcjonuje już od sześciu lat. Ma na swoim koncie wiele ciekawych doświadczeń, jeździ po całej Polsce, bierze udział w różnego rodzaju rekonstrukcjach historycznych. Było też gościem rekonstrukcji historycznej Bitwy Warszawskiej dwudziestego roku w Ossowie. My jako instytucja kultury, naszym głównym celem jest propagowanie wiedzy o zwycięstwie Polaków w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. No i cieszymy się bardzo, że to miejsce staje się takim miejscem, taką bazą różnego rodzaju inicjatyw, różnego rodzaju właśnie środowisk, które historię dwudziestego roku stawiają na pierwszym miejscu. Proszę Państwa, w tej chwili podpiszemy to porozumienie, następnie zaproszę Państwa do Centrum Informacji Turystyczno-Historycznej. Tam na ekranach dotykowych i w gablocie będzie można zapoznać się z ekspozycją multimedialną na temat barw narodowych, flag Rzeczpospolitej. O tej wystawie może opowiedzieć pan Szydlik, który jest tutaj, który rozwinie ten temat podczas wykładu po wciągnięciu flagi na maszty. To by było w tej chwili na tyle. Bardzo dziękuję i spotykamy się przy pochodzie za jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Dziękuję bardzo.
Sekcja spocznij.
Dużo, dużo osób pochodzi także z Warszawy. Duża część nas przyjechała z Pruszkowa, ale mamy, mamy osoby, które też kilka osób, które przyjeżdżają aż z Opola do nas. Są takie, które z Warmii i Mazur, aż z Wolsztynka do nas trafiają, więc jak najbardziej towarzystwo jest ogólnokrajowe. Jeździmy na różne imprezy, inscenizacje historyczne, zloty grup rekonstrukcyjnych na po prostu po całym kraju, jeżeli tylko otrzymamy zaproszenie, aby pokazać coś ciekawego. Bierzemy udział w produkcjach filmowych. Część, część ostatnio nawet, jeżeli chodzi o produkcje filmowe, sami robiliśmy, nawet pokusiliśmy się kiedyś o teledysk. Wszystkie, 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 że tak powiem, materiały są no, do zobaczenia. Nasza działalność na YouTubie. Mamy powstawione filmy. E, teledyskiem, który już, że tak powiem, w całości no, został amatorsko przez nas stworzony we współpracy z zespołem Korytulca. E, utwór pod tytułem Stary Barył, czyli piosenka, która opowiada nam o historii tej wojny. E, cóż jeszcze mogę powiedzieć? No, w, w naszym, w naszym fachu, e, jak Państwo widzą, aby mówić o tej historii w sposób ciekawy, niezbędne są wszelkiego rodzaju rekwizyty. Czyli jeżeli tutaj e, mówimy o rekonstrukcji historycznej, to z czym to właściwie łączyć? No, e, podstawą, podstawą do tego jest e, odtworzenie elementów mundurowania, ekwipunku oraz uzbrojenia, e, co pozwala nam na pokazywanie sylwetek, sylwetek żołnierzy. E, jacy walczyli, jacy bronili wtedy ojczyznę. Czyli po prostu pokazujemy, jak, jak wyglądały, jak, jak mogły się czuć osoby, które, które walczyły o ojczyznę. I dzięki temu e, o wiele bardziej to działa na wyobraźnię e, młodego człowieka. Młody człowiek e, zapamiętuje takie fakty i jeżeli go to w jakiś sposób zainteresuje, no to e, zazwyczaj to jest tak, że taka osoba do nas wraca, e, sama pragnie poszerzać e, swą wiedzę już taką e, bardziej szczegółową.
No cóż, jest to na, na pewno z naszej strony, ktoś powie, no, że, że to jest hobby hobbystyczne, my to, my to staramy się określać bardziej mianem, mianem pasji, ponieważ
A ja bym nazwała nawet misji. Po prostu młodzi Polacy są do tego też zobowiązani, zobowiązani.
tak. Dokładnie, no nie będę ukrywał tutaj, bardzo, bardzo się cieszę, że, że pani tutaj zauważyła, że to wymaga ogromnego wysiłku. Bardzo często po prostu musimy poświęcać swój wolny czas, który na przykład moglibyśmy spędzać ze swoimi rodzinami. No
Ale może też i rodziny też bardziej, prawda?
tak, rodziny, rodziny jak najbardziej staramy się angażować na tyle, na ile się da. No niemniej jednak nie zawsze jest to możliwe. No i też jest to po prostu szereg wyrzeczeń. Każdy, każdy z nas stara się być w jakiś sposób aktywny zawodowo. Czy to jeszcze kontynuuje naukę, ponieważ w swoich, w swoich szeregach mamy także studentów, ale mamy także osoby, które pracują normalnie na pełnych etatach. To nie jest tak, że to, co my robimy, jest jakiegoś swojego rodzaju profesją, z której można w jakiś sposób się utrzymać w, wręcz przeciwnie.
Wręcz przeciwnie, trzeba dołożyć. Ja właśnie chciałam zapytać, w jaki sposób kompletujecie te mundury, czy nie macie problemów po prostu z zdobywaniem plon szczegółów, bo to jest też finansowe obciążenie, ale też no, trzeba jakąś historyczną wiedzę mieć i ktoś ci pomaga w tym odtworzeniu takim dokładnym.
Wręcz przeciwnie. E, tak. E, dokładnie. Dokładnie. E, powiem tak, jak zaczynaliśmy sześć lat temu, no to, to było wszystko bardzo ciężko, ponieważ e, większość rzeczy, większość rzeczy musieliśmy praktycznie e, robić sami, e, korzystając z pomocy kolegów, którzy tam posiadli jakieś e, zdolności rzemieślnicze oraz mieli jakieś możliwości warsztatowe. E, Ostatnimi czasy to się trochę polepsza, ponieważ pojawiło się na rynku dużo sklepów, które oferują różne repliki, ale tu też trzeba uważać, no bo niestety, jak to z każdym towarem dostępnym na rynku, są rzeczy lepsze i gorsze. No my, my że, że tak powiem, staramy się pokazać ten najwyższy poziom, na przykład jeżeli chodzi o umundurowanie, no bo skoro mm, nawiązujemy do tych czasów i chcemy pokazać je w sposób dobry, czyli to za, za czym my tęsknimy, że kiedyś w dwudziestoleciu międzywojennym mundur to nie było coś, co, co rozumiemy dzisiaj pod tym pojęciem, czyli po prostu ubranie robocze żołnierza albo funkcjonariusza, tylko mundur to, to było co innego, to był po prostu honor, I ogromny szacunek. Więc e, dlatego my też e, z ogrom, ogromną po prostu tutaj uwagę przykładamy, e, żeby z całym pietyzmem po prostu odtworzyć co do, co do guzika nasze, nasze umundurowanie, żeby e, móc po prostu e, młodemu pokoleniu pokazać, co było piękne tak naprawdę w tych czasach i o co walczyliśmy.
Pani burmistrz, jeszcze jest jedna rzecz, o której nie, nie wspomniałem, bo tak może nie starczyło może emocji, powiem takie zdenerwowanie, ale y, Towarzystwo Historyczne też pomaga nam wdrożyć tą naszą grupę młodych z Ossowa, którą żeśmy wyłonili. Na razie to jest pięć osób, będą odtwarzać Legię Akademicką i Ochotniczą Legię Kobiet. Oni są tam, ja może zaraz ich poproszę, to byś, by pani mogła, albo pójdziemy do nich, dobrze?
To może podejdziemy do nich.
Ale gdyby, gdyby, gdyby nie Towarzystwo Historyczne, oni nie mieliby jeszcze tego stroju, który mogliby się ubrać.
Tak tutaj?
Natomiast my jako instytucja oczywiście bierzemy na siebie ten wysiłek i będziemy szyli, tak żeby w miarę postępu czasu i zaangażowania powoli, powoli obrastali w te i umundurowanie, i uzbrojenie.
No i bardzo dobrze.
To jest nasza wspaniała młodzież z Ossowa. Przedstawcie się, proszę.
Aleksander.
Mhm.
Tak, to są nasi, nasza młodzież. Brali udział we wszystkich warsztatach kulturowych, prawda, organizowanych przez naszą instytucję, w kursach pierwszej pomocy. Wykazali się nie tylko inicjatywą, ale też takim zaangażowaniem, zawsze odpowiadali na nasze apele, na nasze zaproszenia. No i wykazują chęci, żeby się nadal z nami jakoś związać. No i nie ukrywam, jest to dla nas wielka nadzieja i szansa, że uda się poprzez tych młodych ludzi e, promować Ossów, historię Ossowa, historię Wołomina, że pani burmistrz będzie zapraszać te młode osoby do asysty honorowej podczas różnego rodzaju uroczystości patriotycznych na terenie gminy, na terenie Ossowa, to wiadomo. A wszystko to dokonamy właśnie wysiłkiem i staraniem Towarzystwa Historycznego, bo potrzebni są zawsze nauczyciele i tacy ludzie, którzy wdrożą, pokażą, nauczą. No,
No właśnie, to jest naj, najważniejsze, że macie już komu też przekazywać, także jest młodzież z Ossowa zasili wasze szeregi i wy ten dobry przykład przekażecie.
oby było jak najwięcej w takim
Ja mam nadzieję, że tutaj ze, ze, ze strony, ze strony młodzieży, którą tutaj widzimy, no, z, będzie, będzie wiele chęci, ponieważ, ponieważ to nie jest tak, że to jest tylko fantastyczna przygoda, ona oczywiście jest, ale tak jak tutaj Państwu mówiłem, bardzo, bardzo dużo wyrzeczeń, ogromne nakłady wysiłku, czasu, a też e, nie tylko jeżeli chodzi o po prostu finanse, czyli ogromne koszta związane z e, doprowadzeniem się do takiego stanu, żeby mógł zaprezentować ciekawą sylwetkę, ale też wiedzę. Przede wszystkim wiedza i od wiedzy zaczynamy, czyli to po prostu własne zainteresowania, zainteresowania, własne badania. To jest podstawa.
No liczę na to, że będziecie pogłębiać swoją wiedzę, no bo tak jak powiedział pan prezes, bez wiedzy to jest, to jest zabawa, to nie powinna być tylko zabawa.
Tak. Bez wiedzy, bez wiedzy to jest praktycznie tylko, tylko przebieranie.
Dokładnie, dokładnie. Dobrze, bardzo dziękuję. Ja będę musiał pójść na inny odcinek. Do zobaczenia. Dziękuję.